Siema. Stwierdziłem, zrobię sobie awatar. I to jest filmik z tego. Eee... A dlaczego? A dlaczego by nie? Przynajmniej jest jakiś projekt, który mogę zrobić. No i for fun. Pokazać wam, jak prosto zrobić. To tak, potrzebujemy jakiegoś rysunku, więc albo kupujecie w internecie od kogoś, zamawiacie, albo robicie sami, ewentualnie kradniecie coś. Chociaż nie polecam kraść. Widzicie teraz moje nieudolne próby rysowania. Nie wygląda to źle, wygląda to koszmarnie, ale nie wygląda też dobrze. Jak to mówi polski wieszcz, jak to mówił Walaszek, jest średnio. A oto efekt końcowy. Będziemy potrzebować także programu. Ja użyję VideoTube Mini. Jest darmowy, a link macie w opisie. Po włączeniu programu powinniście widzieć coś takiego. Macie po lewej źródło mikrofonu, ile trzeba dostosować, opóźnienie też, jak ma reagować. E, bramka szumów, wiecie, ustawienia mikrofonu polecam też ustawić noise reduction, żeby wam nie brało losowych dźwięków z tła. E, display settings to już jak chcecie sobie pewnie pod O B S czy pod coś ustawić. I avatar settings, pamiętajcie, że to możecie załadować, zapisać i załadować podstawowy, bo normalnie powinien ten ma się załadować. I tak, e, jeżeli chcemy zmienić, też mamy różne state'y, my dwa, i możemy między nimi się przełączać na shortcutach ustawionych. Dajmy na to y, numpad dziewięć i to będzie nasz, powiedzmy, S A D, czy inne, wiecie, żeby emocjami sterować. Nie wiem, jak jest w innych oprogramowaniach, ale wiecie, tutaj podczas streama klikniecie i macie to. Więc zaraz wracam i powinno być już ustawione. Dobra, mamy po chwili ustawione i widzicie, jak gadam, to się ruszą. I tutaj możemy ustawić, jak, w jakim zakresie mamy mieć mruganie oczu. Pamiętajcie, że to można to ustawić i parę rzeczy można tutaj pozmieniać, pobawić się. Tutaj mamy State Effects, no że jak wiecie, mówię, to się to całe część. I możemy na przykład dodać, e, że Wave Move, jak nie mówię, to jest,
This is big brain time.
no, domyślacie się, jak to działa. I odpowiednio to też pamiętajcie o ustawieniach wszystkiego, możemy usunąć state i możemy dodać kolejny. I Się nie między nimi przełączyć. Dla różnych emocji albo coś. Tutaj mamy kota, na którym mogę to pokazać. Patrzcie, state jeden, state dwa. Mamy, jakbyśmy wskazywali coś, tu mamy happy, tu mamy sad i widzicie od razu też taki dostosowane, że no, jakbyśmy grali w horrora. No i to wszystko. Tak naprawdę zejdziecie po chwili, macie green screena i możecie już dodawać do O B S na spokojnie. Do zobaczenia kiedyś tam.